Okej, jest małe opóźnienie, ale chyba powinno działać. Eee, więc dobra, nie każę wam jakoś dłużej czekać.
Okej, jest
Małe opóźnienie, ale chyba dobra, tylko sobie tutaj przyciszę, okej.
Dobra.
Czy teraz to będzie działać? Zaraz chcę, chcę to zobaczyć tylko. Wow, nawet się ktoś zebrał. Już trzy osoby. O kurde, jednak to... <laughs> Jednak streaming to jest przyszłość, jak widzę. Dobra, muszę sobie tylko... O! <laughs> Okej, dobra, dobra, już czat też widzę w miarę, więc... O matko, chyba jest za głośno, no nie? Zdecydowanie. Tu sobie wyciszę. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze słychać. To jest totalny y, test. Głównie dla... Te... Co się stało? O, w mordę, to jest zły... Ech. <laughs> E, dobra, dajcie mi chwilę, bo ja zło, zły launcher odpaliłem sobie niestety. Zapomniałem zupełnie o tym. Przez chwilę będziecie słyszeć tylko mój głos. Mam nadzieję, że to nie będzie wielki problem. Dobra. E, chwila, chwila, chwila. Tutaj już to mam. A, okej. Chyba teraz powinno już załapać. Dobra. E, więc tak, dzisiaj sobie ogólnie testowałem e, moda na betę. E, i w sumie zacząłem rozbudowywać takie pewne miasteczko. Nie wiem w sumie, co teraz mam e, do roboty. Nie pamiętam już, co sobie ustaliłem tutaj, ale Myślę, że coś się znajdzie. Co oni tutaj teraz mieli budować? Teraz chyba ten forge miał cały powstawać, dokładnie. Ja już tutaj wszystkie materiały doniosłem, więc może, może gdzieś zaraz zobaczymy, jak sobie te N P C będą tutaj wszystko stawiać. Nie mam drugiego monitoru, więc nie będę za często e, sprawdzał czat, więc od razu mówię, że wybaczcie. Co do samego streama, to myślę, że to będzie trwać tak, nie wiem, maksymalnie z pół godziny czy coś, może, może trochę dłużej, ale jakoś na dwudziestą już jestem z Michałem umówiony na nagrywki, więc ta, raczej, raczej nie będę tego przedłużać, nie wiadomo po co. Okej. Więc pierwsza rzecz. Tam jest mój domek, jakby co. Później wam może to pokażę, ale chciałem najpierw zobaczyć, jak oni będą budować tego forge'a i czy, i czy to jest ten budynek, w którym będzie blacksmith. Ja gdzieś miałem rozpisane wszystkie chyba budynki z tego moda, ale zresztą w skrzynce w domku mam taki papierek z tym. To może później zobaczę. Natomiast jak na razie nie widzę, no dostarczyłem wszystkie materiały, ale nie widzę, żeby oni to jakoś specjalnie tutaj chcieli budować. I to mnie trochę martwi. Niby wszystko inne na szczęście już budowali. Po prostu ta tawerna. Jezu, to jest tak cudowne. No spójrzcie sobie na ten wytwór po prostu kreatywności ludzkiej. Przecież to jest... To <laughs> dziesięciokrotnie przebija młyn, który mogliście widzieć chociażby na moim kanale w, w tym pierwszym sezonie Kancia- Kwadratowej Doliny. <laughs> No to cudowne to jest przecież. Dobra, mam nadzieję, że przestery takich nie będzie, jak, bo ostatnio jak sobie nagrywałem, to niestety mój śmiech w, jakby za dużą ilość powietrza dmucha do mikrofonu naraz i o. Dobra, chlebek właśnie, bym sobie kupił tak z dwa. Zresztą mam trochę jedzonka, już sobie nazbierałem, ale on mi się i tak przyda. Okej, tutaj ktoś idzie, może zaraz coś się zacznie tworzyć. A, chyba tutaj to budują tego forge'a. To wam przy okazji pokażę, jak to się buduje. No okej, jak na razie tylko podłogę. Nie ma nic specjalnego. E, za dużo świata jeszcze tutaj nie eksplorowałem, więc innych wiosek y, jeszcze nie widziałem też ani nic, ale e, tak. Nie, nie pamiętam w ogóle jak się... Znaczy, nie pamiętam, nie wiem do końca jak się wymawia nazwę tego moda. To jest Mliner? Kurna, to jest z francuskiego raczej. E, Miner's Mode? Nie wiem, jakoś tak. Dobra, zaraz sobie zobaczę, co wy tam... O, w mordę, okej. Okay. Wybieg, wybieg na... <laughs> Eee, tak, sie-, siema wszystkim, tak. X-Koza Nowa, Gana... O kurde, Ganadalf nawet przyszedł, no. <laughs> Nie no, wspaniale. Dobra, to rozumiem, że... Ale patrzcie, jakie jest zainteresowanie. Kurde, w przyszłości to prawdopodobnie będziemy robić, wiecie, streamy z Bed Wars. Będzie klepa tam wchodzić, to po prostu, bo ostatnio w ogóle jak sobie graliśmy, to właśnie w sumie żałowałem, że tego jakoś tak nie, nie nagrywałem czy coś, bo akcje były potężne, że tak powiem. Dobra, przejdźmy się jak na razie do mojego domku, ja zobaczę, y, jakie, co ja tam potrzebuję jeszcze. Przy okazji ta góra tutaj, ona jest, to cała wioska zresztą to jest tuż obok spawna, ale po prostu ta góra jest tak wspaniała, tak epicka. Myślę, żeby coś tam zbudować, tylko że jeszcze nie mam do końca pomysłu na to. Yy, ale to się, to się zobaczy, może, może się, się coś tam wykmini niedługo. Jak na razie sobie zrobiłem tylko taką małą farmę, bo właśnie, y, trochę z jedzonkiem słabo jednak stoję, mimo tego, że coś tam niby mam, to, y, jak poszedłem do jaskini, to to naprawdę szybko schodzi. Dobra. Więc teraz tak, y, tutaj sobie po prostu wysiliłem się jak mogłem, żeby cokolwiek w tym domu jakoś tak upchnąć. Tutaj jeszcze myślę o zrobieniu jakiegoś takiego zejścia do piwnicy czy coś, bo jednak miejsca tutaj nie ma za dużo. Ale no wszystkie podstawowe rzeczy tutaj jednak są. Na przykład tutaj łóżeczko i tak dalej. Więc ta, jest, jest okej pod tym względem. E, tutaj są takie dwa, e, trudno mi to w sumie określić. E, rozpiska po prostu tego, e, jacy ludzie mogą, e, zamieszkiwać w wiosce, a druga karteczka to dotyczy budynków, które mogą być. One są bardzo tanie, tam za dziesięć tych do, donierów całych można sobie dostać coś takiego i dzięki temu mamy więcej informacji o modzie. Swoją drogą dość głośno te drzwi chodzą, nie wiem czy, nie wiem czy też słyszycie te dźwięki jakoś tak, nie wiem, bardziej ode mnie na przykład. Trudno mi stwierdzić. Nie wiem też, jakie jest dokładnie, y, ten opóźnienie. <laughs> No, nie, nie podgłośnię szumów komputera już bardziej, no niestety, on już ledwo zipie po prostu, bo w tym po-, pomieszczeniu jest naprawdę u mnie taka temperatura aktualnie, że... No, ale wolę sobie nie otwierać teraz okna, bo się jakiś pies drze oczywiście, więc... No. Dobra, teraz tak. Myślę, żeby coś tutaj w sumie zacząć już robić w tej, w tej górze. Jak już odpaliłem tego streama, no to wiecie, kurde, ta muzyka to chyba jest jednak za głośno, co? Dźwięki też trochę przyciszę.
Okej. Więc może coś tu zrobię. Jeszcze nie wiem co, ale dobra, zacznę po prostu coś tam sobie budować powoli i może coś z tego wyjdzie. Tak powstaje większość moich budowli w sumie. Więc tak. Dobra. Tutaj można by było zrobić jakieś takie przejście tam i się po prostu wkopać w tą górę i po środku zrobić taką, takie jakieś pomieszczenie z szklaną podłogą gdzieś tutaj. Wtedy to by tak fajnie wyglądało i od razu byśmy sobie mogli, wiecie, patrzeć z tej góry. No. Całkiem niezły pomysł, tylko że co do tego wejścia to zupełnie nie mam pomysłu aktualnie. Bo po pierwsze ścieżkę jest tutaj mega trudno poprowadzić tak, żeby to miało jakikolwiek sens. A po drugie, no też wkopanie się w taką skałę, która ma dosłownie, nie wiem, dwie, trzy kratki, wiecie, tam grubości, to no nie za bardzo tutaj wyjdzie. Dobra, no to na razie idzie noc, więc się prześpię w domku i dobra, zobaczymy, jak to będzie. Kurde, odruchowo chciałem nacisnąć guzik do cięcia. Ech, no cóż, musicie niestety oglądać, jeżeli oczywiście chcecie, to musicie oglądać to, jak ja tutaj będę chodził, zbierał materiały teraz na wszystko i tak dalej, opowiadał o głupotach. W sumie nie mam pojęcia jakby dlaczego ludzie lubią streamy. Ja nienawidzę streamów. Autentycznie, po prostu jest jeden rodzaj streamu, który jakkolwiek da się oglądać, który sobie od czasu do czasu, tam w sensie co tydzień jak leci, no to rzeczywiście to puszczę, czyli Minecraft Monday, na którym się naprawdę wiele dzieje. Są jacyś tacy topowi youtuberzy, których rozwala jedna osoba, czyli legendarny Technoblade. I to się fajnie ogląda, ale jak ktoś naprawdę... Kurde. Jak ktoś streamuje taką typową, wiecie, rozgrywkę właśnie, czy to jak widzę streamy właśnie z Minecrafta, takie, wiecie, w stylu, że o, buduję dom na survivalu, albo ten, to jakby... Nie wiem, no może, może to ma jakiś swój urok, w sensie możecie niby pisać tam coś na czacie, jest jakiś kontakt, wiecie, taki na żywo, ale nic poza tym, więc to tak, taka trochę moja rozkminka tutaj. Dobra, w sumie zobacz, co chwilę będę sprawdzał ten czat, bo jakby coś tam niby piszecie, <laughs> ale... <laughs> Dobra, nic sensownego nie piszecie, więc w sumie nie ma, nie ma co czytać. Ech, dobra. Natomiast, no, Ganadalf, przygotuj się. Hej, może niedługo jakby będzie jakiś stream, wie, wiesz, tam Bed Wars, Skywars, coś, coś tam, to będzie ciekawiej, nie? Ale dobra. Yy, teraz tak. Ja sobie tutaj... W sumie to nie wiem, co mam robić właściwie. Poza tym, że niby mam coś budować. Okej. Wreszcie powstał jakiś tam ten forge. Nie wiem, czy oni go skończyli. W sumie od razu tam... Mam tutaj gdzieś łódkę przyszykowaną. O, okej. Więc zobaczymy jak na razie, co oni tam zbudowali, czy mogę się handlować z tym, bo chyba w tym, w tym całym forge'u czy coś to właśnie jakiś blacksmith ma mieszkać. Wiem, że forge to piec i jakby tak trochę dziwnie to zabrzmiało, ale tak by wynikało chyba z tej rozpiski całej a propos budynków. No ale dobra, zobaczymy. Jak na razie tak. Mi się ogólnie to bardzo podoba, nie wiem, te, te ich budyneczki. Niby są mega proste i naprawdę takie wręcz no <clears throat> beznadziejne jak to, ale, ale to, to ma ten swój klimat, nie? Mimo wszystko. To jest tak jakby... Okej. To jest tak jakby grać na multiplayerze bez y, multiplayera. Wow. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Jak ktoś jakby umie w języki, to niech, niech przetłumaczy. Dobra, czyli z kimś mogę handlować. Tyle, że chyba nie ma czym, jak na razie. Halo? Serio, jakby nazbierałem im tyle tego żelaza po to, żeby sobie po prostu klocki położyli. No, no super. Mm, Okej, chyba jednak nikt nie przyjdzie. A nie, ona idzie. No tak, bo w tej wiosce jakby jest, yy, o tym sobie przeczytałem, jest tak, że jakby kobiety zajmują się, wiecie, tam renowacją domów i tak dalej, yy, a, yy, a mężczyźni po prostu jakby robią wszystko inne, w tym sensie, że w sensie kobiety jeszcze tak tradują i tak dalej, ale mężczyźni jakby ścinają tam drzewa, wiecie, coś w tym stylu, na farmie też pracują, a jakby to jest, to jest w ogóle ciekawe, że tylko kobiety mogą handlować. Ale no cóż, no. Przynajmniej jest, jest jakiś tam podział tych zadań, nie? Nie można powiedzieć, że czy któraś ze stron wykorzystuje za bardzo tą drugą.
Wow, tak, to są moje rozkminy w wolnym czasie, dokładnie. Jak już nie mam o czym mówić, to, <laughs> to gadam to zupełnie, <laughs> zupełnie jakieś pierdoły, które mi przyjdą tylko do głowy. Więc wybaczcie, ale nie jestem do tego zupełnie przyzwyczajony. Do tego, że po prostu słyszycie mnie na żywo. A wiem, że muszę coś gadać, bo jeżeli po prostu, nie wiem, puszczę jakąś muzyczkę w tle i w sumie nic się nie będzie działo, tylko będziecie mnie jakoś tam obserwować tą rozgrywkę, to, to nie będzie to miało zupełnie sensu. Natomiast co do y, spraw tam, y, powiedzmy, ogólnoserwerowych, że tak powiem, y, tam się Koza już widziałem, że śmiał na czacie, że Dolina dwa zero, czy tam, nie wiem, czy Koza, czy ktoś, ale y, no, to ten. Y, a propos serwera, Ziemniak chyba już tam się dowiedział, czy wszyscy, wszyscy co właściwie są na sztabie generalnym na Discordzie, że no jest coś w planach. Coś, coś wam powiem, że coś dużego. Więc dla wszystkich, którzy oglądają tego streama, to, to jest zapowiedź oficjalna pewnego projektu. Nie mam pojęcia, czy to wyjdzie, czy nie. To też po części zależy od Moresteka, od tego, czy... Oh shit. Od tego, czy będzie miał czas aktualnie yy, i tak dalej. Więc yy, no może być różnie, tylko tyle powiem. Ale całość ma polegać yy, na tym, że będzie to... Chwilę, w ogóle zobaczę, co wy już tam piszecie. <laughs> Dobra. Yy, całość będzie polegać na tym, że będzie to serwer z takimi mega klasycznymi minigrami. Tyle, że oczywiście będzie miał jakiś tam, wiecie, taki, można powiedzieć, nie wiem, system rozwoju. Bardziej mi o to chodzi, że za granie w te minigierki będziecie po prostu otrzymywać e, punkty, jakieś tam monety czy coś w tym stylu. I za nie będziecie mogli e, kupić sobie działkę w mieście. No i możecie później też kupować sobie jakieś tam surowce w sklepie i budować sobie domki i tak dalej. Jeżeli zbudujecie ładny domek, czy niekoniecznie domek, ale po prostu coś, co będzie dobrze wyglądać, to możecie się upominać o rangę budowniczego. I jeżeli będziecie budowniczym, to, to inni będą mogli was na przykład wynajmować też za pieniądze, żeby, żebyście coś tam im zbudowali, czy coś. Wiem, że jak o tym mówię, to, to tak trochę dziwnie brzmi, ale jakby Tak, całość, całość naprawdę ma jakiś tam sens i jest to poukładane i specjalnie też jeżeli nie będzie na przykład dużo graczy na serwerze czy coś, to będą mini gry singlowe, czyli no nie wiem, no jakaś tam mob arena, wiecie, coś w tym stylu. Takie, takie rzeczy, które możecie sobie nawet sami czy we dwójkę pograć i mimo to będziecie coś tam mogli sobie zrobić. Więc dobra, w sumie nie wiem, czy... <laughs> Nie, nie będzie komuny. Wybacz, wybacz Ganadalf, nie będzie. <laughs> Będzie minigierka Herobrine. Tak, będzie. <laughs> Oczywiście mikrotransakcje już są, wiecie, w toku, tak, wszystko. <laughs> Wszystko będzie działać, oczywiście tam e, wymyślcie mi e, tą walutę, wiecie, jak są fałdolce w Fortnite, to jakby było te minersy, o dobra, już tam sobie wymyśliłem, o to będzie piękne, po prostu będzie sklepik, e, PaySafeCard slash S M S, prawda, żeby